Domator Sergiusz Zgrzebski, witam Państwa gorąco i serdecznie w drugim sezonie naszego cotygodniowego cyklu spotkań internetowych, w których za pośrednictwem usługi Zoom rozmawiamy z naszymi panelistami, moimi gośćmi od ponad roku i od czasu rozpoczęcia pandemii koronawirusa w stanie Illinois, w Stanach Zjednoczonych i na całym świecie są Tomek Tarkowski, Prime Credit Advisors i Łukasz Majkut, Better Lending. Rozmawiamy o tym, jak wygląda rynek nieruchomosci, gospodarka i rynek finansów w Stanach Zjednoczonych podczas pandemii koronawirusa. Za nami sezon pierwszy, który rozpoczęliśmy tak naprawdę od momentu tak zwanego lockdown, w momencie, kiedy stan Illinois wyłączył właściwie aktywność, nakazując mieszkańcom i biznesom pozostanie w domu. Relacjonowaliśmy dla Państwa odpowiedź administracji, politykę monetarną, a także to, jak zmienił się rynek sprzedaży i kupna nieruchomosci, zamieniając się na rynek wirtualny, w którym to na początku organizowaliśmy wirtualne open houses, pokazywaliśmy Państwu nieruchomości również za pośrednictwem internetu, by z czasem przejść do formuły tradycyjnej. Dziś po roku i 2 miesiącach od rozpoczęcia pandemii SARS-CoV-2 w Illinois przynajmniej rynek nieruchomości ma się bardzo dobrze. Widzimy wzrosty nienotowane w historii nawet w czasie kryzysu 2008 roku. Mowa o 17% wzrostu wartości nieruchomości w porównaniu z rokiem ubiegłym, a tak naprawdę, jak na przykład informuje Redfin, z rokiem 2019, bowiem rok 2020 to naprawdę czas, w którym mało rzeczy było tak naprawdę miarodajne, aby odbić się i porównać, jak wygląda dzisiejszy rynek. Sięgamy pamięcią i danymi do 2019 roku, a więc ponad 15% wzrosty wartości nieruchomości. Historyczny low inventory. Jeszcze nigdy w Stanach Zjednoczonych nie mieliśmy tak mało nieruchomości do zakupu i to nie tylko przez historycznie niskie oprocentowanie pożyczek hipotecznych, a także szerokie pole kupujących z generacji millennials, czy też bardzo dużej ilości gotówki na rynku, co sprawia, że nieruchomości wykupywane są na pniu. To również fakt, że w czasie pandemii koronawirusa za rynkiem nieruchomości, za zyskami z rynku nieruchomości poszedł Wall Street, który zorientował się, że w czasie tak szybkiej aprecjacji nieruchomości warto w nie po prostu inwestować i tak duże korporacje rynku nieruchomości jak Zillow, jak Redfin, ale nie tylko, duże fundusze powiernicze inwestują i wykupują na pniu w gotówce bardzo duże ilości nieruchomości, również w rejonie Środkowego Zachodu i stanu Illinois i miasta Chicago, co sprawia, że właśnie na naszym rynku notujemy, jak już wspomniałem, historyczne low inventory. Średnio na jedną nieruchomość mamy 4 oferty, a te przynajmniej, których sprzedających reprezentuję ja, sprzedawane są właściwie overnight, czyli od 24 do 48 godzin, a zanim pojawiają się oferty, jeśli mówimy o nieruchomości należycie wycenionej i marketowanej. Dziś o tym, jak wygląda rynek nieruchomosci, w którym kierunku zmierza polityka monetarna Stanów Zjednoczonych, rozmawiamy, otwierając oficjalnie drugi sezon Domatora. Stąd niezwykle cieszę się, że mam moich panelistów po roku. Zdecydują się oni z nami rozmawiać, dzielić swoją wiedzą, dzielić poradami, w jaki sposób manewrować ten niezwykle skomplikowany rynek, ale rynek, który również przecież przynosi bardzo wiele możliwości, czyli opportunities. Na początku, Łukasz, jesteśmy w drugim roku pandemii koronawirusa. Fed utrzymuje niskie stopy procentowe i w przerwie naszego cyklu naszych podcastów mieliśmy spring break, mieliśmy okres, w którym to przez kilka miesięcy i chyba tymczasowo stopy procentowe nieruchomości rosły, by znów teraz na początku maja 2021 roku notować spadek poniżej tej magicznej bariery 3%.
Dokładnie, tak. Widzieliśmy od już, jak jeszcze wtedy rozmawialiśmy pod koniec sezonu pierwszego, tak, na początku tego roku rozmawialiśmy, że stopy procentowe idą do góry. I to oczywiście było spowodowane lekką inflacją oraz innymi różnymi rynkiem, który po prostu ciągle szedł do góry. W ostatnich 2 tygodniach tak naprawdę zobaczyliśmy, że no, raty, stopy procentowe spadły do poziomu tak około 3, poniżej 3%. Co to znaczy? To znaczy, że no, jest szansa jeszcze raz dla tych, którzy przegapili <laughs> wtedy, przefinansować lub kupić dom na mniejszy procent. Tak jak mówiliśmy, trzeba być przygotowanym ze swoimi finansami, żeby wskoczyć. I właśnie widziałem dużo moich też znajomych właśnie wskoczyło. To tak jakby ostatni już teraz aplikacje i tak na przefinansowania troszeczkę spadły, oczywiście, dlatego że ogólnie rzecz biorąc dalej jest trend, że stopy procentowe będą szły do góry. Federalna Rezerwa powiedziała, że nie mają z tym problemu, też nie mają problemu z malutką inflacją. To znaczy, że będziemy widzieli, te stopy procentowe będą musiały się, dlaczego? Dlatego, że mamy dużo pieniędzy na rynku w tej chwili, który został władowany przez bank centralny po prostu, żeby pomóc tej ekonomii troszeczkę ruszyć, a więc będziemy widzieli wyższe stopy procentowe na wszystko, łącznie z domami, ale było parę momentów, na pewno Tomek wspomniał na ten temat, że rynek troszeczkę no, w różne kierunki chodzi, jest Volatility, jak to się mówi, że jest strasznie po prostu nie wiadomo, co się dzieje. Tak naprawdę nikt nie wie w niektórych momentach, co się dzieje w rynku. Biostocki ostatnio, jak się nie mylę, <laughs> trochę źle były odbierane przez inwestorów. Także to ma duży wpływ na codziennego człowieka. Tak jak widzimy w tych stopach procentowych, tak jak widzimy w turn times. No, ale biorąc to wszystko pod uwagę, w tej chwili dalej widzimy stopy procentowe 30-letnia około 3% jest, może z paroma punktami, nawet poniżej 3% się zmieścimy na 30-letnią. No i bardzo ważne, widzimy też, że turn times, czyli czas oczekiwający pożyczki, dalej już wraca do tych 30 dni mniej więcej, co jest standardowe, te pomiędzy 25 a 35 dni. Także mała poprawa, troszeczkę wyższy procent, na pewno to będzie na stole.
Tomku, twoja organizacja zajmuje się naprawą, poprawą oceny wiarygodności kredytowej. Jedno, co możemy powiedzieć po poprzednim roku, po całym naszym poprzednim sezonie, no to, że w 2021 roku, przynajmniej w pierwszym kwartale, bardzo ciężko było być kupującym nieruchomość na rynku. W związku z tym warto zrobić wszystko, co można, co trzeba, by poprawić swoją kondycję finansową, polepszyć niejako swój finansowy wizerunek.
Tak, absolutnie. Tutaj jak wspomniemy, cały ten okres poprzedniego roku, gdzie mieliśmy wszystkie zamknięcia, ludzie tracili pracę, rzeczywiście to miało duży efekt na bardzo dużą grupę ludzi. Co prawda nie wyszło aż tak źle, jak wszyscy przewidywaliśmy. Była znowuż grupa ludzi, która w zasadzie poprawiła kredyt, bo spłaciła sobie długi, bo nie wydawała pieniążków na zupełnie nic innego, typu wyjścia do restauracji lub inne przyjemności. Także kredyt rzeczywiście warto poprawić. Dobra wiadomość jest taka, że biura kredytowe wróciły w końcu po roku czasu do normalnej pracy, czyli te wydłużone do końca w zasadzie zeszłego roku terminy odpowiedzi na jakiekolwiek zapytania. Z reguły prawo daje biurom kredytowym 45 dni na odpowiedź, do 45 dni na odpowiedź. Tutaj mieliśmy takie sytuacje, że nie mieliśmy odpowiedzi nawet i 90 i 120 dni z biur kredytowych. Nie jest to że wręcz łamanie prawa przez biura kredytowe. Niestety nikt nie jest w stanie z tym wywalczyć. Jest to organizacje, które są zbyt duże dla normalnego, szarego człowieka, żeby z nimi powalczyć, jeśli chodzi o to. A także tutaj dobra wiadomość, można już normalnie naprawiać kredyt, także z miłą chęcią odpowiemy na wszystkie pytania u nas w biurze, bardziej detalistycznie, oczywiście indywidualnie, w zależności od tego, co się u Państwa na kredycie dzieje, ale można ten kredyt rzeczywiście wyprostować, żeby tą pożyczkę uzyskać jak najlepszą, żeby ten program był jak najlepszy, żebyście Państwo zaoszczędzili jak najwięcej pieniążków.
A tak jak tu wspominaliście już o tych cenach nieruchomosci, domy sprzedają się bardzo szybko, oferta musi być dobra, musi być solidny pre-approval od bankiera, który udziela pożyczki, a więc ten kredyt musi być w jak najlepszej jakości również, żebyście dostali ten pre-approval z dobrego banku, tak jak tu od Łukasza, a nie od kogoś, który tylko wypisze jakiś pre-approval, gdzie kupujący po zobaczeniu, czy agent reprezentujący sprzedającego zobaczy taką ofertę i nie będzie brał was nawet pod uwagę. Także warto jest mieć ten kredyt w jak najlepszej kondycji, żebyście mogli uzyskać w dobrym banku tą pożyczkę, ten pre-approval.
Póki mam Ciebie, to jeszcze powrócę do takiej bardziej globalnej sytuacji. Rok temu obserwowaliśmy to, co dzieje się na rynku nieruchomosci z perspektywy tego, co nazywaliśmy kształtem tego recovery, czyli kształtem naprawy. Mówiliśmy o tym, że było to K-shaped recovery, czyli takie wychodzenie z kryzysu, w którym ci najbogatsi radzili sobie najlepiej, robili najmądrzejsze, dokonywali najmądrzejszych wyborów, podczas gdy ci z niższego szczebla drabiny społecznej, ci wykonujących ciężkie prace w sektorze usług byli doświadczeni najbardziej. Co ty, Tomku, możesz powiedzieć o tym, co słyszysz od swoich klientów, właśnie gdzie jesteśmy w roku 2, bo z tego makro, z tej makro perspektywy makro, to przecież widzimy, że Ameryka, która w zeszłym roku, nie mówię już za poprzedniej administracji, była najbardziej dotkniętym pandemią krajem Stanów świata, urosła do lidera i dziś otwarcie się mówi, że amerykańska ekonomia jest już rozgrzana, a prognozy są tylko dobre.
Tak, i tutaj, tak jak mówisz, jest wiele w tej chwili elementów, które wpływa na wszelkiego rodzaju wypowiedzi tutaj ekspertów, w zależności od tego, o której mówimy tutaj, o którym sektorze rynkowym. Nawet tutaj u nas w samym sektorze kredytów jest bardzo kontrowersyjna zmiana zapowiedziana, może tutaj tylko wspomnę, może kiedyś poświęcimy inny odcinek na to, scentralizowania biur kredytowych, żeby biura kredytowe żeby to była instytucja prowadzona przez nasz government. Zupełnie się nie zgodzę niestety z tą propozycją. Trochę by to wyglądało, jakbyśmy byli republiką nie chińską, ale republiką Stanów Zjednoczonych, komunistyczną republiką, bo znowuż proponować prywatnym bankom pożyczać pieniążki według tego, co stwierdza government. Jest to troszkę nie po kolei, jeśli chodzi o tutaj ten amerykański rynek otwarty, ten freedom, który tu zawsze byliśmy z tego dumni. Także są pewne projekty, które rzeczywiście wahają nam tym rynkiem przez ostatnie parę tygodni. Zobaczymy, ale będziemy mieli ciekawy rok.
Łukasz, wiele rzeczy dzieje się też na rynku właśnie kredytów hipotecznych. Wiele zmian jest planowanych. Jedną z nich jest na przykład to, iż Fannie Mae i Freddie Mac, czyli dwie rządowe entities, nie będą skupowały pożyczek inwestycyjnych, pożyczek na drugie i więcej domów, czyli jak gdyby chcą uregulować rynek ten, w którym te przysłowiowe, kolokwialne szóstki czy dwunastki znikają właściwie na pniu, ponieważ taki jest popyt na właśnie nieruchomości inwestycyjne. Czy twoim zdaniem w ostatnich latach zbyt prosto było być inwestorem na rynku nieruchomosci i jakie jeszcze zmiany nas czekają w tym roku?
Myślę, że tak. Było <laughs> troszeczkę łatwo być. Powiem Ci szczerze, wiele aplikacji sam widziałem na apartamenty sześcio, tam dwunastki, tam różne, tak jak mówisz. I zazwyczaj to były bardzo proste transakcje. Im więcej się rynek otwiera, tym bardziej jest otwarty kredyt, tym łatwiej to jest zrobić. Także szczerze mówiąc, ja nie myślałbym, że to by była zła zmiana, żeby Freddie i Fannie przestali po prostu to robić, żeby prosto na rynek inwestycyjny, żeby Wall Street, powiedzmy, Wall Street się zajął tym wszystkim, dlatego że tak, będzie więcej możliwości do kapitału, zazwyczaj to będzie bardziej rygorystyczny, będziemy widzieli pewnie wyższe, no różne programy, tak powiedzmy, wolny rynek ala, co nie, czyli laissez-faire, czyli inne programy będą, może inne procenty będą na takie transakcje, niektóre będą łatwiejsze, niektóre będą cięższe, oczywiście będą ryzyka związane z tymi portfolio, ale jeżeli Fannie i Freddie nie mają nic z tym wspólnego, to będzie super, biorąc to pod uwagę, że Fannie i Freddie, tak jak i następną zmianę mnie pytałeś, Fannie i Freddie to są takie półrządowe organizacje w tej chwili, ok? One zostały przejęte, jak mieliśmy ostatni kryzys w 2008 roku, przez rząd tak do połowy. I one były prywatną firmą i one chcą się znowu sprywatyzować do końca. I to będzie największa zmiana, dlatego że te dwie organizacje są odpowiedzialne za większość naszych pożyczek, większość naszych po prostu wszystkich tych hipotecznych pożyczek na domy. Jak ktoś ma pożyczkę Freddie Fannie, to każdy wie, że ona będzie niby ubezpieczenia przez rząd, Ginnie tak samo, to nie? Ale Fannie i Freddie to są ogromne kolosy, które ubezpieczają, które po prostu przez nie przechodzą miliony, tryliony dolarów w pożyczkach. No i chcą je sprywatyzować tak, jak było przed 2008 rokiem. A więc oczywiście krytycy tego mówią, ej, słuchajcie, już tam byliśmy, już to robiliśmy, 2008 rok się <laughs> zdarzył, co wy robicie znowu, przecież to będzie znowu masakryczny problem. A oczywiście proponenci prywatyzacji mówią, słuchajcie, było to, to się stało po prostu, to mogło się dla wszystkich stać. 2008 rok to był ewenement, to nie będzie tak normalnie i oczywiście to znaczy, że zachęci więcej Amerykanów do tego, żeby więcej programów otworzyć na pożyczki, na domy i typu takie. Także no, to będzie największa zmiana w tym roku, to ja się spodziewam, bo administracja Bidena też powiedziała, że są zainteresowani właśnie, żeby oddać z powrotem do rynku prywatnego te korporacje jakby rządowe.
Z tego, co widać też u moich klientów, no to rozpoczyna się kreatywne pożyczanie pieniędzy powolutku. Zaniżane są minimalne właśnie credit scores potrzebne do pożyczki, rozluźniane inne kryteria. Czy to jest to, na co przygotowani musimy być w tym roku?
Tak.
Wszyscy pytają jedno, kiedy będzie kryzys, kiedy to kolokwialnie walnie.
<laughs> Widziałem właśnie ostatnio w wiadomościach na Google 2,5 tysiąca procent poszło do góry, ludzie wpisują, kiedy rynek padnie, tak? Coś w stylu. Ja nie myślę, że rynek padnie, bo to jest troszeczkę inaczej, co nie? Widzimy kreatywność już prywatnych lenderów. Ja sam to widzę. Ja mówiłem, że wróciły pożyczki 80-20% już w tamtym roku. Teraz widzimy pożyczki 95,5. Widzimy, ja personalnie widziałem 98 i 102, co nie, takie różne, już takie kreatywne, że procenty, że pożyczasz więcej, ile dom jest warty, ale biorąc pod uwagę, że dom będzie warty będzie więcej za 6 miesięcy, no <laughs> troszeczkę już tak niekomfortowo <laughs> czasami się czuję z tymi programami, ale one są oferowane dla tych, którzy mają oczywiście dobry kredyt, dalej to nie są subprime loans, tak jak się kiedyś mówiło, że są złe pożyczki, to są pożyczki dla tych, co mają dobry kredyt, dobry income steady, takie różne sprawy. Czy będziemy widzieli więcej tych programów? Ja myślę, że tak. <laughs> Ja myślę, że tak, ale nie myślę, że będzie to kryzys, dlatego że inflacja zje obawy pod koniec tego roku. Uważam, że po prostu trochę zaciśnie się. Ja wiem, że w tej chwili domy po prostu idą do góry. Cena domów idzie, widzimy te kontrakty przychodzą od realtorów ciągle, ciągle, ciągle ceny wyżej, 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 wyżej. Ale ja myślę, że jak inflacja pójdzie troszeczkę do góry, troszeczkę procenty pójdą do góry, to już wtedy ludzie nie będą mogli kupić tego domu, co chcieli, bo się zdecydują na trochę tańszy dom i te domy powoli zaczną się stabilizować w cenie. Taki outlook my przynajmniej tak patrzymy na to.
I tą właśnie metodą powróciliśmy do Tomka. Na zakończenie rozpoczynaliśmy od tego, jak ważne jest posiadanie tego dobrego credit score, by właśnie kwalifikować się na nowe produkty, a także to, o czym wspomniał Łukasz i o czym skończy Tomek, to właśnie te obawy o inflację. Tomku, czy czeka nas galopująca inflacja w 2021 roku?
A na dzień dzisiejszy, tak, jeśli patrzymy na rynek, co się dzieje z produktem, z surowcem, a wręcz jego braku, wygląda na to, że będzie inflacja i to dosyć spora, jeśli chodzi tutaj o co było planowane na samym początku. A słuchajcie, jeśli ceny samochodów używanych poszły 25% do góry, jeśli człowiek, który Wspomnę tak prywatnie, pół godziny temu naprawiał mi małą lodówkę i mówi, że cena copper, miedzi poszła o dolara w porównaniu na skupie złomu, o dolara do góry w porównaniu do tamtego tygodnia. No to są zatrważające różnice cenowe. A chicagowski Lombard poszedł na najwyższą w historii cenę, bodajże w porównaniu tamten rok z poprzednim bodajże o 400%. No jeśli cena jednej deski tak zwanego amerykańskiego 2x4 jest $6, no to słuchajcie, te ceny domów będą nam szły do góry, bo nie będziesz w stanie wybudować tego domu taniej, niż mogłeś to zrobić kiedyś, więc ceny domów nam się na razie chyba będą utrzymywały, przynajmniej tutaj u nas w metropolii chicagowskiej, bo rynek to wchłania, jest rzeczywiście dużo kupujących. Zobaczymy, co będzie później. Zobaczymy, jak firmy, które w zasadzie muszą dostać surowiec, ile one będą płaciły za produkt i w jakiej cenie my ten produkt będziemy otrzymywać już niedługo. A tutaj mówimy o w zasadzie całym rynku różnych produktów, również produktów, które są związane z rynkiem nieruchomości.
I o tym wszystkim rozmawiać będziemy właśnie w drugim sezonie Domatora. Dziękujemy serdecznie Państwu dzisiaj za uwagę, zapraszając co tydzień w środku tygodnia update o tym, jak wygląda rynek nieruchomości, gospodarka, giełda i o wiele więcej. Dziękuję serdecznie moim panelistom za pierwszy sezon, z optymizmem patrząc na sezon drugi. Tomek Tarkowski, Prime Credit Advisors i Łukasz Majkut, Better Lending.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego, miłego, spokojnego tygodnia wszystkim. Przez prawie dwie dekady prezentowałem Polonii najważniejsze wydarzenia Ameryki i Chicago. Od prawie dekady reprezentuję mieszkańców w procesie kupna i sprzedaży nieruchomości w Illinois jako agent Sergio. Sergiusz Zgrzębski, zapraszam na magazyn Domator.